BPH SFIO Total Profit jest funduszem absolutnej stopy zwrotu. W realizacji polityki inwestycyjnej tego funduszu staramy się najczęściej znajdować zaburzenia relacji cen między aktywami. Wówczas poprzez zakup aktywów niedowartościowanych i sprzedaż aktywów przewartościowanych możliwe jest osiągnięcie stopy zwrotu przy powrocie relacji cen do poziomu równowagi. Czy częste są takie anomalie rynkowe? Jak długo trwa okres dostosowania? Anomalie takie powstają zazwyczaj w okresach zwiększonej niepewności na rynkach finansowych, a okres dostosowania zależy od segmentu rynku finansowego, na którym powstają. Od kilku sekund na rynku walutowym, gdzie dostosowanie odbywa się poprzez dokonanie kilku natychmiastowych transakcji, do nawet kilku miesięcy na rynku towarowym, gdzie dostosowanie polega na przestawieniu struktury produkcji na tańsze surowce, czy też transport towarów z jednego miejsca na inne. Świeżym przykładem takiej anomalii jest relacja cen między dwoma gatunkami ropy naftowej: amerykańską ropą WTI, a europejską ropą Brent. Historycznie ropa WTI jest nieco droższa, o około 1%, gdyż jest surowcem lepszej jakości. Dodatkowo import ropy Brent opłacał się amerykańskim rafineriom jedynie w przypadku, gdy różnica w cenie pozwalała na opłacenie kosztu transportu do Stanów Zjednoczonych. Od początku bieżącego roku mamy do czynienia z gwałtowną przeceną ropy WTI względem jej europejskiego odpowiednika. Różnica w cenie sięga obecnie około 20%. Przyczyną takiej sytuacji są obawy o utrudnienia w transporcie ropy z Zatoki Perskiej do Europy na skutek ostatnich wydarzeń w Egipcie. W USA z kolei mamy do czynienia z sezonowym wzrostem zapasów ropy, co powoduje spadek jej cen. Oczekujemy, że przerób w większym stopniu tańszej krajowej ropy przez amerykańskie rafinerie oraz transakcje składowania ropy pozwalające odnieść kilkunastoprocentowe zyski spowodują powrót relacji cen do historycznych średnich.